Andreas.
Dys ja hela Andreas. Ja pochodzę z Tostrup. I dej Ølsmagen. Właśnie dostałem paczkę fro Mikkeller Brewery. Knif. Nine ale. And a glasse. Pierwsze piwo. Spontan Cherry. Innen Öl. Tom! Jakiś Hannibal je wypił. Drugie piwo. Mikkela. Również puste. Chyba wypił je jakiś wiking. Valhalla Rising. Mission Chinese Pils. Spróbujemy. Na szczęście piwo, czyli öl, jest pełne. W paczce jest jeszcze więcej piw, ale wszystkie puste. Session Porter. Are you sure? Brut IPA. Pierwsze Brut IPA Mikkela. Pachnie ładnie. Smakuje bardzo dobrze. Tak jakby kafirem. Bliskowschodnie smaki takie bardziej. Ale baza słodowa jest zachowana.
Bardzo dobra, bardzo dobre orzeźwienie. Wracając na przykład z jachtem, napić się takiego piwa jest bardzo dobrze. Mam jeszcze jedno piwo. Not Just Another Wheat, czyli Witbier. Ale to piwo oddam mojemu polskiemu kolega z piwnicy. Kolega! <laughs> Trzymaj! <laughs>
Jest to piwo, jak mówiłem, w stylu Not Another Witbier, czyli pewnie Witbier. Pachnie bardzo przyjemnie ananasem, kolendrą. Bardzo lubię kolendrę. Myślę, że wszyscy lubią kolendrę, bo jak można nie lubić kolendry? I smakuje tak, jak się nazywa. Czyli jak Witbier z kolendrą i ananasem. Bo Witbier w sumie jest z kolendrą. Piwo smakuje bardzo interesująco. Jest w nim wyraźne muśnięcie kolendry, skórki pomarańczy, ale i ten ananas, ten ananas, ten ananas. Dlaczego ananas? Czy chodzi o to, że ananas zmienia smak? Nie, no gdzie tam? Przecież pan Mac by mi tego nie zrobił. Chociaż kto go wie? Kto go wie? Piwo ma 7% alkoholu. Ponad 7,6%, ale w smaku tego nie czuć. Przede wszystkim czuć kolendrowy ananas. Aż chciałoby się tym polać pizzę. Pizzę z szynką i powstałaby taka pizza duńska. Bo chyba tak to jest, nie? Muszę kończyć, bo chyba idzie. Cześć.
Andreas.